Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale, z tej strony oczywiście
Bed goes up, bed goes down.
Biały, bialuteńki, Białas. I dzisiaj posprawdzamy, co się dzieje w Fortnite. Tak. Gruby, gruby wariat. Zagramy sobie solo arenę, pogramy sobie solo arenkę oraz y, zwykły tryb solo. I zobaczymy, co się zmieniło, czy coś jest, czy nie ma, czy, czy gramy lepiej, gorzej. W sumie nie grałem ponad tydzień, więc może się okazać, że jestem w sumie gorszy niż yy, byłem. Nawet zanim co, to pamiętajcie, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście wpadajcie na Instagrama. Zapraszam. W sumie z okazji, że jest ten... Y, ostatnio był mecz Polaków, który przegrali z Belgią, bo jakby inaczej. Oczywiście co mogli zrobić Polacy? No przegrać, a co innego. Jak ja Fortnite'a. Może, może lecimy na kanion kamienic. Bio. sześćdziesiąt dziewięć pingu. Uhuhuhuhu. E, te dziki są zarąbiste, nie? Ujeżdżam sobie dzika, piu, piu. Nie mam tego zwindowanego sprintu. Piu. A tam, zapierdzielimy potem. Jademy. Czy możemy zrobić ślizg na dziku? Nie, nie da się zrobić ślizgu na dziku. No czemu się nie da robić ślizgu na dziku? Ciup, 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 ciup. Ale można nim wyjechać wszędzie. O. Ślizg na dziku. Kurde. Ty dzik, chodź tu na chwilę. Przetestujemy coś. No nie, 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 nie. Dzik. Jeszcze raz. No niestety. No da, oddawaj. Gdzieś tu się typy nawalały. Czy słyszałem strzały, więc podejrzewam, że to były typy. Ciu. Ja pierdziu. Ale byłby wstyd, jakby mnie ten typ zabił. Tak. Dobra, dziku, jedziemy. Patataj, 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 patataj. Czy mnie ktoś może powiedzieć, ile ten dzik ma patatajów? A to nie ta strona. Ktoś mi dzika nawala. Zostaw mi dzika. Jak strzelasz do mnie, to strzelasz i do dzika. Ha. Dawaj, pa, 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 teraz będziesz się chował. U, małe budowanie to też jest najlepsze. Ale jak mi ktoś strzela do dzika, to ja strzelam do niego. Jakby do mnie strzelał. Zapierdzielamy dzik.
No ty patataju. Ten patataj. Będzie mi tu do mnie strzelał. Ja mi tu będzie patataj. Strzelał. Psie. Patataj. Ja ci dam patataj. Dobra, żegnaj dziku. Dziku, żegnaj. No niestety muszę dzika zostawić. Bo tak jakby nie mam sprintu. Na dziku ustawionego i niestety muszę dziczka zostawić. Pewnie mi go zabił tak czy siak, ale... Czekajcie, strefa. No strefa troszeczkę daleko, nie powiem, że nie. Ponad trzysta metrów. Ale ten, ale wolno ta strefa idzie, więc... Najgorsze, że nie wiem skąd dostałem. No, chyba se jaja robicie. No i już po mnie. No i dupa. <laughs> Runda druga. Jak przed chwilą mnie zabił typ. Więc postanowiłem, że runda druga w sumie na arenach. Później lecimy na ten, na casuale. Dobra, jakąś miejscówkę teraz bierzemy taką, wiecie. Przepoconą, powiedzmy wykrzywioną. A co, lecimy na wykrzywioną, może ten. Czekajcie. Tutaj gdzieś na kamienistych były rękawice, nie? I teraz sprawdzimy, czy na arenach też są te rękawice, bo w ostatnim odcinku jak ja sprawdzałem, to niby były, ale tam. Zobaczymy. Tylko muszę być tam pierwszy, bo jak będę tak pewnie z trzeci, czwarty, to już wiecie, rękawic zbytnio nie będzie, więc to jest, to i pewnie rękawice są. Chociaż nie no, no są rękawice, przecież jak grałem ostatnio, to były, no. Nawet mówiłem w odcinku przecież, że dziesięć tych zużyć jest. No zobaczymy, mi się wydaje, że bo to jest takie osiemdziesiąt pięćdziesiąt procent, że albo trafisz, albo nie trafisz rękawic. Jo, no i masz dziesięć zużyć, tak jak mówiłem. No, tylko to, to jakoś to... No nie. Wiecie co, przeniosłem się w sumie na ten, na zwykłe te casuale, bo na tych arenach to jacyś sami, jakieś same przepocańce dosłownie. Więc uznałem, że przeniosę się na solo, na casuale tak zwane. Wiecie co, polecimy może na kamieniste kino, tak jak na arenach. Weźmiemy rękawice i albo spierdzielimy, albo tam zostaniemy. Nigdy stamtąd nie wychodzę cały, więc jest możliwość, żeby to zrobić i wejść cały. Oby! Dobra, już widzę, że rękawic to ja nie wezmę. Ale cóż, jakąś broń. Auga. Dobra, jeden typ leży. Heavy.
Dobra, drugi leży. Żebym za chwilę ja nie leżał. Wiecie, to też jest możliwe. Bardziej ze moim skillem. A nic, muszę tu psa przeszukać to i owo. Snajpera, mam snajpera. Dajcie tylko jakiś fajny lucik jeszcze. Eh. No. Nie mogę trafić z tej snajperki w typa. Nie no, ja tu się, się gubię w tym Fortnite. Totalnie. No. Nie no. To są żarty. Dobra, nice. Kolejny leży. To mnie zdziwiło, że dałem radę. Yeah. Dobra, spierdzielamy, bo nie mam tych. Nie mam maców. Run! Żegnaj, byczku. Potrzebuję od ciebie tego i owego. No i na tym by się skończyło w sumie, bo mi się skończyły macy, zestresowałem się, no masakra. No dobra, no. Lecimy jeszcze na słodkie. Bo wcześniej te kamienice to mi w ogóle nie przyniosły szczęścia i nie wygrałem. A chciałem wygrać. W sumie wiecie, dzisiaj taka solo giera, więc wygram, może nie wygram. Mam parasolkę, więc czy wygram, czy nie wygram, to nieważne, nie? Ale bym chciał wygrać. Kurde, ile tu typa leci, no. Eee, no. A dobra. Nie no. To gdzie oni lecą? Oni tu lecą, czy nie tu lecą? Oj, tu lecą. Coś tu jeszcze mi blokuje. Bandażyk, bandażyk, bandażyk. Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. No jebać jej, chłopie. Nie, bo już mnie... Chyba spierdzielamy. O kurde. Spierdzielamy, bo oni mnie zabiją. O nie, goni mnie. Run. Uh. Gość myślał, że mnie dogoni, ale... Jak to mówią, byłem sprytniejszy. No nie, to, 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 to nie.
Much, much later.
Dziękujemy kierowcy busa i lecimy znowu, bo ja nie wiem, no. Lecimy na Johnsowisko, a co tam. Fortnite mi nie przynosi szczęścia, nie? Totalnie. Ja nie wiem, ja, ja tu chciałem wygrać grę, a tu nic. Gość mnie dogonił, gonił, gonił, myślę już, a, nie dogoni mnie. No to mnie dogonił, mnie zarąbał. No nie, tam już typ leci, wej, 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 gościu się goni. No ja pierdzielę, no jeszcze H P straciłem. Goń się, chłopie. Teraz ja taki będę. A co? No chyba se jaja.
<laughs>
Two thousand years later.
No nic, ostatnia szansa takim brzydkim skinem, nie? Bo ten sezon to mi się wydaje być taki mega spocony, jakby dla mnie to już jest... Patrzcie, ja nie potrafię nawet w typa trafić. A taki przyjdzie normalnie, bu, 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 bu i już cię nie ma, nie? To jest najlepsze. Więc nic, zobaczymy. Jeden strzał, Mati, nie spuduj. No, no i spudowałem. Ten mnie trafi trzy razy. O, prawie. No i trafił mnie, trafił mnie. Chyba. Nic, bierzemy na daily. I albo tam przeżyjemy, albo zginiemy. Ostatnia szansa w sumie. Nie wiem, gram taki o przypadkowy mecz. I naprawdę odechciewa mi się, bo takie przepocone ludzie są, ja taki bot jestem. No i pierwszy frag mamy z głowy. Ledwo, żem go zabił. To jest fakt. No cóż, kto powiedział, że to musi być jakiś mega frag. Hmm. No i właśnie o tym mówię, że ja gram jak bot. Mi się zdaje, że to chyba dzisiaj na tyle będzie takiego luźnego odcineczka, bo i tak w sumie nic nie wygram. A wy co, zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę, nie? Widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs> Siema, cześć, dzięki.